Cezary Pazura w niedzielne popołudnie zabawiał mosińską publiczność. Aktor cieszy się dużą popularnością, a repertuar zaprezentowany podczas Dni Mosiny był ciekawy i według wielu zabawny. Publiczność była zadowolona.
To jest taka sztuka z klasztoru Shaolin. Tam przeorem jest, nie wiem czy wiecie, słynny zakonnik, ojciec Ryżyk. Ale ja mam takiego, chcecie Chińczyka mam takiego, on do mnie na siłownię chodzi moją. Nie? Ale on jest taki agresywny, malutki taki, ale wpada, że od razu hantelki bez rozgrzewki, taki wariat. Wczoraj go podpuściłem, mówi tak, jo, ma na imię Jo, Jo. Mówię, ej, Jo. Jo, to chyba ze Śląska, nie? Jo, ja mówię, ej, Jo, mówię, ty, ile zrobisz pompek w minutę? On mówi, 3 do roweru, 2 do piłki. Taki byszach.